Witajcie w kolejnej części Pottermore kropka p l. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł o prorokach imion. Autorką tekstu jest J K Rowling. Zapraszamy. Czarodziejscy rodzice nadają swoim dzieciom bardzo różnorodne imiona. Niektóre z nich możemy uważać za mugolskie, na przykład James, Harry, Ronald, a niektóre wyraźnie ukazują osobowość lub przeznaczenie noszącej je osoby, na przykład Ksenofilius, Remus, Alecto. Niektórzy czarodzieje mają rodzinną tradycję nadawania imion. Na przykład rodzina Blacków lubiła nazywać swoje potomstwo na cześć gwiazd i gwiazdozbiorów, które zdaniem wielu odpowiadały ich wyniosłym ambicjom i dumie. Inne rodziny czarodziejów, takie jak Potterowie i Weasleyowie, po prostu wybierają i nadają dzieciom swoje ulubione imiona. Jednakże pewien wycinek magicznego społeczeństwa stosuje starożytną czarodziejską praktykę polegającą na konsultowaniu się z prorokiem imion, który, zwykle za sporą zapłatę złotem, przewidzi przyszłość dziecka i zaproponuje odpowiednie imię. Ta praktyka staje się coraz rzadsza. Wielu rodziców woli pozwolić swojemu dziecku znaleźć jego własną drogę i nie chce, nie bez przyczyny, otrzymywać przedwczesnych wskazówek dotyczących jego umiejętności, ograniczeń lub w najgorszym przypadku tragedii. Matki i ojcowie często zamartwiali się wracając od proroka imion, żałując, że słyszeli jego przepowiednie o osobowości lub przyszłości swojego dziecka. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.